Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrecenzuję dla Was zestaw, w sumie to polybag z serii LEGO Atlantis. Zapraszam. Numer katalogowy tego zestawu to trzy zero zero cztery dwa, dozwolony jest od sześciu do dwunastu lat, składa się z trzydziestu sześciu elementów i został wyprodukowany w dwa tysiące dziesiątym roku. Zapłaciłam za niego dwadzieścia pięć złotych. Nie wiem, jak się nazywa, więc nazwijmy to po prostu szperacz podwodny. Jeśli chodzi o opakowanie, to jest to polybag, taki dosyć mały. Nie wiem, jak to powiedzieć, w każdym razie jest to ten właśnie z mniejszych. Mamy tutaj logo LEGO Atlantis, jest to mój pierwszy zestaw z Atlantis, więc naprawdę jestem podjarana. W każdym razie mamy tutaj informację o zestawie, nasz zestaw. Tutaj mamy takie fajne jakby kamienie. No i tło mamy, wiecie, podmorskie, głębinowe. Wykonano ten zestaw w Danii, na Węgrzech i Czechach, więc jest to dosyć ciekawe. Mamy tutaj pełno ostrzeżeń. Tutaj mamy również te takie żółte yy, ozdobniki, tak to bym nazwała, więc nie ma co przedłużać. Otwórzmy nasz polybag. Mam nadzieję, że mi wyjdzie, więc tutaj natniemy trochę na tym niebieskim tle. Ok. Uuu. Fajnie. A więc tak, z takich ciekawszych elementów to oczywiście jest tutaj instrukcja. Nie no, instrukcja jest strasznie mała, ale ciekawym elementem jest tutaj yy, na przykład taki oto element, który prawdopodobnie służy jako lampa, czy coś tam innego. Dalej mamy yy, hełm jakby naszego nurka i szybkę do niego. Samą figurkę i z takich ciekawszych elementów to płetwy, które ja posiadam, ale nigdy nie sądziłam, że one są tak przyczepione. Hm. Jak shurikeny z Ninjago. W każdym razie mamy tutaj jeszcze yy, jakby śrubę, która nam napędza ten cały yy, jakby sprzęt. Tutaj mamy takie dwie barierki. No i co? Ja się biorę za budowę i widzimy się za chwilę.
A więc tak wygląda złożony już zestaw. Zajmiemy się nim za chwilę. A na razie przyjrzyjmy się nieco instrukcji, która jest yy, kartką A pięć i jest to dosyć widać, że taka trochę starszej daty instrukcja, nie wiem jak to wytłumaczyć. W każdym razie właśnie jest to kartka A pięć, tutaj mamy przedstawienie figurki, e, tutaj mamy taką nadrukowaną falę i tutaj mamy właśnie z tyłu taki fajne, takie fajne morskie tło. Oczywiście etapy budowy, jest ich dziewięć, bez figurki. Tutaj mamy inne zestawy z serii Atlantis i mogę Wam powiedzieć, że ja jestem w stanie kupić któryś zestaw, więc jeśli będziecie chcieli, to tutaj macie ankietę, więc możecie zagłosować albo po prostu napiszcie mi w komentarzach i zobaczę, co da się zrobić. W każdym razie ja chciałam mieć zestaw ten z rekinem, tutaj jest, i ten naj, najmniejszy. Tylko że to nie ten. Jakiś taki, wiecie, ten najmniejszy z City na przykład są, nie? No. To taki chciałam mieć. Yy, nie widzę go tu, więc wam nie powiem. W każdym razie jestem w stanie jakiś yy, zestaw załatwić, więc jeśli tylko będziecie chcieli jakiś zobaczyć, to oczywiście możecie mi napisać. No i dobra, jeśli chodzi o instrukcję, to już mamy ją za sobą. Elementami zapasowymi w tym zestawie są rączka od droida, czarna, dwa, nie, trzy groszki, biały, zielony oraz przeźroczysty oraz taki krótki, e, szary kołek. Więc nie jest źle, całkiem sporo tych elementów. Myślałam, że będzie ich mniej, tak szczerze. No dobra, no to skoro instrukcje i elementy zapasowe mamy już totalnie za sobą, no to nie zostało mi nic innego, jak tylko przejść do omawiania naszego zestawu. Wyciąganie mojej podstawki w celu pokazania Wam tej figurki jest totalnie bez sensu, ponieważ i tak nie miałabym jej jak przyczepić, bo tu nie ma żadnych studów. W każdym razie figurka jest naprawdę ciekawa. Zacznijmy od tego yy, nakrycia głowy. Tutaj mamy butlę z tlenem, yy, tutaj mamy coś, co możemy wczepić, na przykład yy, te kołki i coś tutaj jeszcze yy, doczepić, więc to jest naprawdę fajna sprawa.
W każdym razie dalej mamy tutaj y, światełko prawdopodobnie, szybę taką zielonkawą i tutaj mamy jakiś tam ochraniacz jakby, albo coś, nie wiem. W każdym razie naprawdę mi się to y, podoba. Tak wygląda jego twarz. Jest on rudy, tak mi się wydaje. Ma on tutaj taką brodę, y, jest on po prostu uśmiechnięty. A tutaj jest już przestraszony albo zmieszany. Nie wiem, czy mu tlenu brakuje, czy coś, czy go rekin zaskoczył. W każdym razie, no nie wygląda to za ciekawie. W każdym razie, jeśli chodzi o tors, to jest to taki szary tors z nadrukowanym właśnie resztą yy, tego. Mam tutaj takie rurki. Pas yy, z obciążnikami prawdopodobnie, żeby utrzymał się na tym dnie. W każdym razie dalej mamy tutaj znaczek trójzębu. Nie wiem, czy on jest z, jakiejś, z jakiegoś klanu. Jakieś paski. Mamy buty, jak rodem z Nexo Knights. Takie srebrne. Rękawy zielone. To wygląda z tyłu. Tutaj naprawdę mi się to podoba. W sumie tył jego wygląda jak przód torsu z Nexo Knights. Więc mamy tutaj resztę takiej mechaniki i naprawdę mi się ta figurka podoba. Podoba mi się ta twarz. Ta twarz jest naprawdę fajna. No i mamy te płetwy. Czy jak to tam się nazywa, nie wiem, bo nie nurkuję, ale w każdym razie e, są one zielone, a ja mam jeszcze chyba czarne i czerwone. E, mogę się pochwalić. <laughs> Więc e, tak to wygląda. Stać stoi, ale na study się go nie przyczepi niestety. Więc jak pływa, to sobie tak pływa. Tak to wygląda. I naprawdę mi się ta figurka podoba. Więc załóżmy mu to i jeszcze go sobie tak obejrzyjmy. Ok. No i teraz zajmijmy się głównym modelem naszego zestawu, czyli takiego oto, czyli takim oto szperaczem, nie wiem za bardzo jak to nazwać. W każdym razie mamy tutaj latarkę, czy też e, reflektor, chyba tak się tak, reflektor. E, tutaj mamy znowuż taką dużą lampę prawdopodobnie. Bardzo mi się podoba ten element. I on był chyba użyty do Władcy Pierścieni, tak mi się wydaje, z tego co wiem. No i e, tutaj mamy zielone groszki, nie wiem po co. Tutaj mamy jakiś silnik prawdopodobnie oraz tutaj mamy śrubę, która się ładnie kręci. Mamy tutaj kierownicę, którą możemy ruszać. No i tutaj mamy diamencik, czyli prawdopodobnie to, co nasz nurek sobie na tym dnie znalazł. Yy, więc możemy go tutaj również przyczepić, jak można się domyślić, chociaż nie wiem, czy to będzie takie łatwe. Zaraz się okaże.
Okej. Hmm, nie jest źle. Tylko boję się, że zaraz spadnie i ta śruba mu przetnie ręce. W każdym razie wygląda to dosyć fajnie. Chociaż nie wiem, czy w praktyce <laughs> by to tak yy, wyglądało. A, yy, założyłam źle to. Teraz zauważyłam. Właśnie coś nie tak mi tu było. No i tak to powinno wyglądać. Nie no, większej poprawy nie ma. W każdym razie tak to się prezentuje. Ze wszystkich ze stron wam pokażę. I naprawdę mi się to podoba. Atlantis to jest naprawdę fajna seria. Pełno różnych stworów, trójzębów i innych rzeczy. I naprawdę mm, myślę właśnie, że y, pomyślę nad jakimś większym zestawem, żeby wam pokazać, bo naprawdę seria od zawsze bardzo mi się podobała. Więc yy, tak to się prezentuje. Myślę, że nic więcej do dodania tutaj nie mam, więc nie ma co przedłużać i przechodzimy do podsumowania. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chodzi o ten zestawik, to dwadzieścia pięć złotych to w sumie nie jest aż tak źle. W każdym razie mamy tutaj bardzo fajne elementy. Ogólnie seria Atlantis jest bardzo fajna. Mamy tutaj fajnego nurka, czyli figurkę. Bardzo ciekawe elementy, jeśli chodzi o tutaj ten pojeździk. I naprawdę jestem bardzo z tego zestawu zadowolona. Teraz zauważyłam taką jakby pewną rzecz, która moim zdaniem jest dosyć ciekawą sprawą, mianowicie, że w instrukcji reflektor jest po prawej stronie i tak zrobiłam, a na, tutaj na obrazku, na instrukcji oraz na opakowaniu jest po lewej stronie. No cóż, nigdy się nie dowiemy, o co w tym chodzi. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Nie zapomnijcie zagłosować, czy chcecie jeszcze więcej zestawów z Atlantis. Napiszcie mi w komentarzu albo tutaj w ankiecie, bez różnicy większej. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!